Jak mieć nieskończoną ilość wody z pola ryżowego w Farming Simulator dwadzieścia pięć? Najpierw musisz zbudować pole ryżu. Następnie podejdź do pola i zalej je wodą. Twoje nieskończone źródło jest już gotowe. Teraz bezpośrednio możesz z niego pobrać wodę i zawieźć na przykład do szklarni. Nie zapomnij o tym, aby pole ryżu od czasu do czasu zalewać ponownie wodą.